Czerwcowe słońce świeciło na North Rexford Drive, gdzie luksusowe rezydencje ciągną się wzdłuż ulic Beverly Hills. Jennifer patrzyła, jak jej mąż Michael Miller odjeżdża do pracy swoim ukochanym Lexusem RX, po czym wróciła do kuchni. Starannie zapakowała Tommy'emu lunchbox z organicznymi warzywami i chlebem z Trader Joe's. Paluszki z selera i marchewki, kanapka z indykiem na pełnoziarnistym chlebie i świeże jagody, wszystkie składniki wybrane z myślą o zdrowiu jej rosnącego dziecka. Mamo, uwielbiam dzisiejszą kanapkę. Tommy wpadł do kuchni w swojej jaskrawo-czerwonej koszulce ze Spidermanem, a jego twarz promieniała radością. Jennifer delikatnie pogłaskała go po głowie i z miłością włożyła kanapkę do jego lunchboxa. Czego się dzisiaj uczysz? Zapytała Jennifer. Matematyki. Będziemy też czytać książki po angielsku. Nauczycielka powiedziała, że jestem naprawdę dobry w czytaniu. Tommy dumnie wypiął pierś. Choć był dopiero w pierwszej klasie. Czytał już na poziomie drugiej klasy. Wprawdzie wpływ na to mieli jego wykształceni rodzice, ale przede wszystkim wynikało to z jego naturalnie ciekawskiej osobowości. Ten spokojny poranek był typowy dla rodziny Millerów. Jennifer zarabiała 80 tysięcy dolarów rocznie jako agentka luksusowych nieruchomości, podczas gdy Michael zarabiał 120 tysięcy dolarów jako kierownik działu w dużej firmie budowlanej. Chociaż nie byli zamożni jak na standardy Beverly Hills, byli rodziną połączoną prawdziwą miłością. Tymczasem matka Jennifer, Patricia Henderson, była dobrze znaną postacią w kręgach charytatywnych Beverly Hills. Jako dyrektor Children First Foundation zbierała ponad 1 milion dolarów rocznie na wsparcie lokalnych dzieci. Przynajmniej tak to wyglądało na pierwszy rzut oka. Kurier Beverly Hills nazwał ją The Queen of Charity, a nawet otrzymała uznanie od gubernatora stanu. Darczyńcy ufali jej bezgranicznie. A samo jej słowo mogło przynieść znaczne darowizny. Jej siostra Ashley Thompson również przyciągnęła uwagę, choć w inny sposób. Jako influencerka parentingowa z 500 tysięcy obserwujących, otrzymywała ciągłe prośby o reklamę od znanych marek, takich jak Pottery Barn Kids i The Honest Company. Kultywowała wizerunek idealnej matki, wykonując wysokopłatne recenzje produktów. Jej posty na Instagramie i TikTok regularnie otrzymywały dziesiątki tysięcy polubień, a same przychody z reklam przekraczały 300 tysięcy dolarów amerykańskich rocznie. Dzięki moim metodom wychowawczym dzieci nigdy się nie gubią, głosiła Ashley. Jennifer obserwowała wypowiedzi swojej siostry z mieszanymi uczuciami. Te siostry, ich wartości bardzo się różniły. Gdy zbliżały się siódme urodziny Tommy'ego, poprosił przy śniadaniu. Mamo, chcę pojechać do Disneylandu. Chcę poznać Spidermana. Wyraz twarzy Jennifer stał się skomplikowany. Tego dnia miała zaplanowane ważne spotkanie w Coldwell Banker Real Estate.
Transakcja nieruchomości o wartości 25 milionów dolarów, stanowiąca 40 jej rocznej sprzedaży, której nie mogła odmówić. Zabierzemy go, zaproponowała Patricia, a Ashley z uśmiechem skinęła głową. Jednak Jennifer nie zauważyła cienia czającego się za ich uśmiechami, czegoś brakowało w ich oczach. To twoja matka i Ashley, nic im nie będzie. Ta umowa może zrobić lub zepsuć ci rok, prawda? Słowa Michaela przekonały Jennifer, by niechętnie się zgodziła, choć nie mogła pozbyć się niepokojącego uczucia. Jej matka z pewnością była szanowaną filantropką, a jej siostra uważała się za profesjonalistkę w dziedzinie rodzicielstwa. Mimo to coś było nie tak. Bądź ostrożna, dobrze. Zadzwoń, jeśli coś się stanie. Tommy, upewnij się, że słuchasz babci. Jennifer wielokrotnie ich upominała, gdy odprowadzała Tommy'ego do drzwi wejściowych. Jej syn, noszący plecak Spidermana, podskakiwał z podekscytowania. Uśmiechy jej matki i Ashley. Tego ranka wszystko wydawało się idealne. W ciszy ekskluzywnej dzielnicy ich nowy Mercedes-Benz odjechał. Czerwcowe niebo było wyjątkowo czyste. Tommy wyglądał na szczęśliwego. Jennifer pomyślała sobie, patrząc na zdjęcie na swoim smartfonie. Zrobione o 9 rano przy wejściu do Disneylandu, pokazywało jej syna w koszulce Spidermana, z ramionami rozłożonymi szeroko z radości. Patricia i Ashley również były na zdjęciu, z idealnymi uśmiechami. Nie martw się, Jenny. Dobrze się nim zaopiekujemy, przeczytała wiadomość matka. Jennifer wysłała krótką odpowiedź. W końcu jej matka była dyrektorem Children First Foundation, poświęcając swoje życie wspieraniu dzieci. Z pewnością doskonale zaopiekowałaby się Tommym. W biurze Coldwell Banker Jennifer zanurzyła się w przygotowaniach do transakcji o wartości 25 milionów dolarów. Przeglądając dokumenty luksusowej nieruchomości. Od czasu do czasu sprawdzała swój telefon. O 10 rano pojawiły się zdjęcia przed diabelskim młynem, a o 11 rano z Adventureland. Na każdym zdjęciu Tommy promieniał. Wszystko gotowe, pomyślała. Gdy wczesnym popołudniem zbliżało się ważne spotkanie z klientem, skończyła przeglądać ostatnie dokumenty i poprawiła makijaż, ponownie sprawdzając telefon. Jednak od południa nie pojawiły się żadne zdjęcia. Pewnie zbyt dobrze się bawią, by robić zdjęcia, próbowała przekonać samą siebie. Właśnie wtedy zadzwonił jej telefon. Nieznany numer. Normalnie by nie odebrała, ale zaniepokojona o syna, podniosła słuchawkę. Pani Miller. Tu John Martin z działu obsługi gości Disneylandu. Pani syn znajduje się obecnie w naszym centrum zaginionych dzieci. Jennifer poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Co? Tommy?
Ale moja mama i siostra są z nim. Pani syn został znaleziony sam w pobliżu Adventureland około 30 minut temu przez naszych pracowników. Obecnie znajduje się pod opieką w Centrum Zaginionych Dzieci. Jennifer złapała oddech, drżącymi dłońmi ściskając telefon. Czy mogę porozmawiać z Tommym? Oczywiście. W słuchawce rozległ się głos jej syna, zdławiony szlochami. Serce Jennifer ścisnęło się. Tommy, wszystko w porządku. Co się stało? Babcia i ciocia Ashley zostawiły mnie, wyjechały. Drżący głos syna zmroził całe ciało Jennifer. Jak to? Jak długo tam byłeś? Po obiedzie. Babcia powiedziała, poczekaj tu chwilę, ale nigdy nie wrócili. Jego koszulka Spidermana była brudna, a po twarzy spływały mu łzy. Zdjęcie personelu pokazało to aż nazbyt wyraźnie. Jesteś głodny. Jadłeś coś? Tak, ale znowu jestem głodny. Bałem się, mamo. Te słowa poruszyły coś w Jennifer. Zadzwoniła na telefon matki. Zadzwonił kilka razy, zanim odebrała. A w tle rozbrzmiewała skoczna muzyka. Brzmiało to jak centrum handlowe. Jenny? O co chodzi? Głos Patrici był zaskakująco jasny i swobodny. Mamo, gdzie jest Tommy? Tommy. Czy on nadal nie jest w Disneylandzie? Nadal? Jak to? Ojej, naprawdę. Nie zauważyłam. Jej głos był dziwnie oderwany od rzeczywistości. W tle słychać było głos Ashley. Cóż, moje dzieci nigdy się nie gubią. Te słowa sprawiły, że wzrok Jennifer stał się czerwony. Mamo, Tommy jest teraz w centrum dziecka zaginionego. Ponieważ go porzuciłaś. Porzuciłaś? Z pewnością nie. Nie mieliśmy takiego zamiaru. Dostałam telefon z ochrony. Mają wszystko na kamerach. Chwila ciszy. Jenny, wątpisz we mnie. Jestem dyrektorem fundacji Children First. Nigdy nie porzuciłabym dziecka. Rozłączyła się i natychmiast zadzwoniła do Michaela. Zaraz pojadę do Disneylandu. Masz ważne spotkanie, prawda? Ja się tym zajmę. Głos Michaela starał się zachować opanowanie, ale złość pod spodem była wyczuwalna. Mogła powiedzieć, że desperacko kontrolował swoje emocje dzięki samodyscyplinie, którą rozwinął jako kierownik działu firmy budowlanej. Ponownie skontaktowała się z pracownikami Disneylandu. Wyjaśnili szczegóły. Tommy wykazywał oznaki łagodnego odwodnienia i szoku psychicznego, ale na szczęście nie miał poważnych obrażeń ani problemów zdrowotnych. Nagranie z monitoringu wyraźnie pokazało, że Patricia i Ashley celowo porzuciły Tommy'ego.
Pani Miller, proszę pozwolić mi szczegółowo wyjaśnić sytuację pani syna, powiedział spokojnie weteran. Około godziny godzina 14:15 pani syn jadł lunch ze swoją babcią i ciotką w pobliżu restauracji w Adventureland. Potem powiedziały mu, że zaraz wrócimy i wyszły, nigdy nie wracając. Słuchając wyjaśnień, Jennifer chwyciła mocno swoją designerską torbę na biurku. Rękaw jej teoretycznego garnituru lekko drżał. Nasze kamery zarejestrowały, jak oboje kierują się w stronę wyjścia z parku. Nie wykazywali oznak pośpiechu, w rzeczywistości rozmawiali podczas spaceru. Te słowa sprawiły, że gniew Jennifer prawie eksplodował, ale musiała go powstrzymać. Miała przed sobą umowę o wartości 25 milionów dolarów. Nie mogła pozwolić, by emocje wzięły górę. Tommy, tata wkrótce po ciebie przyjedzie. Wszystko będzie już dobrze. Zachęcając syna przez telefon, Jennifer głęboko westchnęła. Intuicyjnie wiedziała, że od tego dnia coś się dramatycznie zmieni. Poranne sceny w ich ekskluzywnej dzielnicy już nigdy nie będą takie same. Patrząc na materiały ze spotkania, Jennifer złożyła wewnętrzną przysięgę. Sprawi, że zapłacą. Jej matka i siostra poniosą konsekwencje za swój okrutny czyn. Podczas gdy emocjonalna opieka nad jej synem była teraz najwyższym priorytetem. Ten incydent nie mógł pozostać bez odpowiedzi. Michael Miller biegł z pełną prędkością w kierunku Centrum Zaginionych Dzieci w Disneylandzie. Jego pozycja jako kierownika działów Constructive Futures i jego drogi garnitur nic teraz nie znaczyły. Jego umysł skupiał się wyłącznie na synu. Tatusiu. Głos Tommy'ego odbił się echem w korytarzu. Michael całym sobą objął małe ciałko, które wyłoniło się z centrum zagubionych dzieci. Koszulka Spidermana była brudna, a oczy czerwone od płaczu. Mimo to na twarzy Tommy'ego pojawiła się ulga na widok ojca. Wszystko jest już w porządku. Tatuś jest tutaj. Trzymając syna, Michael ukłonił się głęboko personelowi. John Martin, doświadczony członek personelu, wyjaśnił szczegóły tego, co znaleźli na nagraniu z monitoringu. O godzina 14:15, po zjedzeniu lunchu w restauracji w Adventureland, pani Patricia i pani Ashley powiedziały synowi, żeby tu czekał i opuściły teren. Nagranie było odtwarzane na dużym ekranie. Na tarasie restauracji Patricia trzymała rękę na ramieniu Tommy'ego. Ashley wydawała się filmować coś swoim smartfonem.
O 14:30 przeszli przez Main Street. W tym momencie zmierzali już w kierunku wyjścia z parku. Nagranie było krystalicznie czyste. Patricia i Ashley szły, prowadząc coś, co wyglądało na przyjemną rozmowę, tak jakby Tommy nawet nie myślał o nich. O godzina 14:45 nasze kamery zarejestrowały, jak kierują się w stronę parkingu. Przez cały ten czas nie wykazywali żadnych oznak poszukiwania syna. Twarz Michaela stwardniała. Matka i szwagierka jego żony celowo porzuciły jego syna. Fakt ten został wyraźnie potwierdzony przez nagranie z monitoringu. Tato, czy zrobiłem coś złego? Drżący głos Tommy'ego ścisnął serce Michaela. Jego młody syn zastanawiał się, czy w jakiś sposób zawinił. Nie. Tommy. Nie zrobiłeś nic złego. Babcia i ciocia Ashley popełniły straszny błąd. Właśnie wtedy zadzwonił smartfon Michaela. Na ekranie pojawił się William Henderson Sr., pradziadek Tommy'ego, ojciec Patrici. Wydawało się, że 86-letni potentat nieruchomości już zrozumiał sytuację. Przyjedź natychmiast do mojego domu. Musimy porozmawiać. Po przybyciu do rezydencji w Beverly Hills, kamerdyner cicho poprowadził ich do recepcji. William Henderson Sr. siedział w ciężkim skórzanym fotelu. Obok niego siedział Howard Henderson, senior, partner w prestiżowej firmie prawniczej Henderson Partners, mąż Patrici i dziadek Tommy'ego. Moja córka, pomyśleć, że porzuciłaby własnego wnuka. W głosie Williama mieszały się złość i smutek. Potentat na rynku nieruchomości, którego łączny majątek przekraczał 100 milionów dolarów, był znany z tego, że ponad wszystko cenił więzi rodzinne. To poważna sprawa, która wpływa na honor naszej rodziny. Mówiąc poważnym głosem, William już zaczął podejmować działania. Najpierw skontaktował się z prawnikami. Instrukcje dotyczące zmiany testamentu. Wnioski o zebranie dowodów. Wszystko działo się błyskawicznie. Tymczasem Howard, traktując sytuację poważnie, skontaktował się ze swoją żoną, Patricią. Jednak jej reakcja była chłodniejsza, niż się spodziewano. Ty też we mnie wątpisz. Children First Foundation ma wielu zwolenników. Jeśli to wyjdzie na jaw, darczyńcy odejdą. Po drugiej stronie linii Patricia myślała tylko o własnej pozycji. Powiedziała, że kilka organizacji charytatywnych już złożyło zapytania. Pojawiły się obawy o wpływ na jej reputację. A.S. Ashley jeszcze pogarszała sytuację. Długie wyjaśnienie zamieściła na Instagramie. Chciałam stworzyć najlepsze wspomnienia dla mojego ukochanego siostrzeńca. Ale on nie posłuchał naszych instrukcji i poszedł sam.
Obserwujący kwestionowali to konto, które zaprzeczało faktom. Ashley, nieświadoma kamer monitoringu, próbowała stworzyć narrację, która jej odpowiadała. Mamy spotkanie rodzinne, ogłosił William. Wraz z jego słowami kontakty alarmowe zostały rozesłane do wszystkich członków rodziny. Dzisiejsze wydarzenia nie dotyczyły tylko porzucenia dziecka. Kwestionowały naturę rodziny, zaufania, a przede wszystkim ludzkiej moralności. Michael w milczeniu obserwował swojego syna. Tommy zasnął na sofie w recepcji, wyczerpany. Jego koszulka Spidermana wciąż była brudna. Zapłacą za to, przysiągł sobie Michael. On i Jennifer już ustalili sposób działania, rozważając środki prawne. Co ważniejsze, opiekę emocjonalną nad ich synem. Wszystko musiało być traktowane priorytetowo i systematycznie planowane. William stał przy oknie, patrząc w dół na zmierzch Beverly Hills. Jego wyraz twarzy wskazywał na powagę rodzinnego dramatu, który miał się wkrótce rozegrać. Ciężka atmosfera wypełniała salon rezydencji Hendersonów. Jedna z najbardziej imponujących rezydencji w Beverly Hills. Należąca do Williama Hendersona seniora. Włoskie marmurowe podłogi, francuskie antyczne meble, hiszpańskie żyrandole. Wszystko to podkreślało powagę dzisiejszego spotkania rodzinnego. Członkowie rodziny zbierali się jeden po drugim. Jennifer przybyła pierwsza po zakończeniu ważnego spotkania. Jej garnitur był nienaganny, ale jej wyraz twarzy wskazywał na zmęczenie. Michael położył śpiącego Tommy'ego do łóżka w sąsiednim pokoju gościnnym, cicho zamykając drzwi. Następnie pojawiły się Patricia i Ashley. O dziwo, nie okazywały żadnych oznak żalu. Raczej zachowywały się tak, jakby to one były ofiarami. Obejrzymy teraz nagranie z monitoringu. Lokaj Williama włączył 80-calowy ekran. Pierwsze nagranie z restauracji Adventureland, godzina 14:15. Patricia poprawia swoją nową torebkę Hermesa, rozmawiając z Tommym. Poczekaj tutaj. Zaraz wrócimy. Następny materiał, godzina 14:20, Ashley nagrywająca coś smartfonem. Godzina 14:30. Ujęcie z Main Street. Patricia i Ashley rozmawiają, jedząc lody. Zachowują się tak, jakby Tommy w ogóle nie myślał o nich. Godzina 14:45, nagranie z wyjścia z parku. Oboje kierują się na parking z torbami na zakupy luksusowych marek. Następnie nagrania z jazdy Mercedesem Benzem do centrum handlowego w Beverly Hills. Kiedy materiał się skończył, w pokoju zapadła kompletna cisza. Głos Williama rozbrzmiewał mocno. Patricio, dlaczego dopuściłaś się tak okrutnego czynu? Ojcze, mam swoje powody.
Cisza. Jego głos był zimny i ostry. Celowo porzuciłaś mojego wnuka, mojego ukochanego prawnuka. Ten fakt jest teraz niezaprzeczalny. Howard Henderson stopniowo odsunął krzesło od swojej żony, Patrici. Jako starszy partner w Henderson i Partnerzy, w pełni rozumiał wagę prawną materiału filmowego. To jest forma znęcania się nad dzieckiem. Słowa Howarda zmroziły atmosferę w pokoju. Nawet ty mnie obwiniasz? Głos Patrici podniósł się gwałtownie. Jestem dyrektorem Children First Foundation. Poświęciłam swoje życie pomaganiu dzieciom. Właśnie dlatego William przerwał. Twoje działania są nie tylko okrutne, to kompletna zdrada. Porzucić własnego wnuka, będąc w stanie wspierać dzieci. Starszy mężczyzna zamknął mocno oczy i wypowiedział kolejne słowa. Od dzisiaj ty i Ashley jesteście odsunięci od spadku. Co? Ashley odezwała się po raz pierwszy. Dziadku, to ukonsultowałem się już z prawnikami. Cały mój majątek zostanie przekazany Jennifer i Tommy'emu. A część zostanie przekazana nowej organizacji zajmującej się ochroną dzieci. Twarz Patrici zmieniła kolor na popielaty. Ojcze, ale nasze źródło utrzymania. Twoje źródło utrzymania? Głos Williama stał się zimniejszy. Straciłaś prawo do martwienia się o takie rzeczy. Kiedy porzuciłaś sześcioletnie dziecko. Właśnie wtedy smartfon Patrici zaczął dzwonić. Nagły kontakt od zarządu Children First Foundation. Zorientowali się już w sytuacji i postanowili zwołać nadzwyczajne zebranie. Smartfon Ashley nieustannie rozbrzmiewał powiadomieniami. Krytyczne komentarze zalewały jej post na Instagramie, próbując wyjaśnić jej działania. Co więcej, przyszedł e-mail z informacją o rozwiązaniu umowy z jednym z jej głównych sponsorów. Patricia. Teraz głos zabrał jej mąż Howard. Ja też mam coś do powiedzenia. Jego wyraz twarzy wykazywał niespotykaną surowość. Jutro skontaktuję się z prawnikiem rozwodowym. Howard. Więc to była twoja prawdziwa natura. Przez 30 lat małżeństwa nigdy nie byłam tak rozczarowana. Choć zachował godność starszego partnera w Henderson and Partners. Jego głos był przepełniony smutkiem. W międzyczasie media zaczęły szybko działać. Reporter z Beverly Hills Courier poprosił o wywiad z Patricią. Rozpoczęło się również dochodzenie w sprawie Children First Foundation. Ten czyn jest sprzeczny z zasadami naszej organizacji i traktujemy to bardzo poważnie. Oficjalny komentarz zarządu zaczął już krążyć w mediach. A imperium Ashley w mediach społecznościowych wykazywało szybkie oznaki upadku. Samozwańcza ekspertka od rodzicielstwa porzuca dziecko. Hipokryta.
Firmy sponsorujące powinny ponownie rozważyć swoje umowy z tym influencerem. Krytyczne komentarze lawinowo narastały. Główni sponsorzy, na czele z Pottery Barn Kids, jeden po drugim ogłaszali rozwiązanie umów. Jej 500 tysięcy obserwujących spadło do 300 tysięcy w ciągu 24 godzin. To dopiero początek, powiedział William. Nikt nie mógł polemizować z jego słowami. Noc wkradła się do salonu rezydencji. Światło żyrandola oświetlało blade twarze Patrici i Ashley. Nikt przy nich nie stał. Była królowa wyższych sfer i popularna influencerka znalazły się w całkowitej izolacji. W sąsiednim pokoju Tommy spał spokojnie. Jennifer przebrała go w świeżą koszulkę Spidermana. Wydawało się, że jego małe ciało w końcu znalazło spokojny odpoczynek. Spotkanie rodzinne trwało do późnych godzin nocnych. Przez cały czas telefony Patrici i Ashley rozbrzmiewały powiadomieniami. Publiczna krytyka, wypowiedzenia umów od sponsorów, prośby o wywiady od mediów. Upadek nie wykazywał żadnych oznak zatrzymania. Rok później aromat kawy unosił się w kuchni ich nowego domu w Beverly Hills. Mamo! Zrób też kanapkę dla taty. Głos Tommy'ego rozbrzmiał radośnie. W piżamie Spidermana spoglądał na ręce Jennifer zza wyspy kuchennej. Oczywiście. Zrobię też coś dla taty. Ułożyła świeże warzywa i indyka między kromkami organicznego chleba z Trader Joe's. Poranne sceny z przeszłości stopniowo powracały. Minął rok od incydentu. W tym czasie rodzina znacznie się zmieniła. Po pierwsze, Jennifer założyła własną agencję nieruchomości. Miller Family Real Estate zdobyło już solidną reputację w Beverly Hills. Zaufanie i wsparcie pradziadka Williamsa było ogromną pomocą. Michael awansował na stanowisko wiceprezesa w Constructive Futures. Jego determinacja, by chronić swoją rodzinę i szczere oddanie pracy przyniosły mu ten awans. Przede wszystkim zmienił się Tommy. Dzięki doradztwu dwa razy w tygodniu jego trauma stopniowo się zagoiła. Jasny uśmiech kochającego Spidermana chłopca powrócił. Mamo, już wszystko w porządku. Kiedy pewnego dnia Tommy nagle to powiedział. Jennifer nie mogła powstrzymać się od płaczu. Tymczasem upadek Patrici i Ashley był bardziej dramatyczny, niż ktokolwiek się spodziewał. Fundacja Children First postanowiła zwolnić Patricię. Główni darczyńcy jednogłośnie wycofali swoje wsparcie. Nie możemy zaakceptować kogoś, kto dopuścił się tak nieludzkiego czynu porzucenia dziecka, kierując organizacją wspierającą dzieci.
Werdykt darczyńców był surowy. Liczba obserwujących Ashley w mediach społecznościowych spadła o ponad 90 w ciągu zaledwie 2 tygodni. Jej marka jako influencerki parentingowej całkowicie upadła. Wszystkie umowy z firmami sponsorującymi zostały rozwiązane. Jej wspaniałe życie z rocznym dochodem w wysokości 300 tysięcy dolarów zniknęło w jednej chwili. Oboje podobno mieszkali teraz w małym mieszkaniu w San Fernando Valley. Skromne życie dalekie od luksusu. Patricia, u której rozwinęła się depresja, rzadko wychodziła z domu. Ashley, nie mogąc znaleźć nowej pracy, większość dni spędzała w zamknięciu. Sami to na siebie sprowadzili. Słowa Howarda wydawały się zimne, ale brzmiały prawdziwie. Po rozwodzie utrzymał stanowisko starszego wspólnika w firmie prawniczej i rozpoczął nowe życie. W każdy weekend w Williams Mansion odbywały się rodzinne obiady. 86-letni potentat na rynku nieruchomości ponad wszystko cenił sobie czas spędzany ze swoim prawnukiem Tommym. To była najmądrzejsza decyzja w moim życiu, powiedział Williams o zmianie swojego spadku. Większość jego majątku przekraczającego 100 milionów dolarów została powierzona Jennifer i Tommy'emu. Jego część została wykorzystana do założenia nowej fundacji zajmującej się ochroną dzieci. Fundacja New Dawn. Nazwa ta odzwierciedlała determinację rodziny, by powitać nowy poranek. Opierając się na doświadczeniu porzucenia. Fundacja skupiła się na zapewnieniu dzieciom opieki emocjonalnej. Jennifer była jednym z dyrektorów zaangażowanych w jej działalność. Nauczyłam się różnicy między prawdziwą a fałszywą miłością. Jennifer powiedziała w wywiadzie, że fundacja będzie walczyć z okrucieństwem czającym się za powierzchowną życzliwością, przeciwko dorosłym, którzy krzywdzą dzieci ze względu na status społeczny i pozory. Poranne słońce Beverly Hills było tak jasne jak zawsze. Dom taty. Kiedy Michael zatrzymał się przed wyjściem do pracy, Tommy podbiegł do niego radośnie. Jego nowa koszulka ze Spider-Manem lśniła w porannym świetle. Idziemy dziś wieczorem do dziadka, prawda? Trzyosobowa rodzina przytaknęła z uśmiechem na pytanie Tommy'ego. Ich relacje z Howardem pogłębiły się po tym incydencie. Jego miłość do wnuka stała się bardziej szczera niż kiedykolwiek. Zapach domowych kanapek wypełnił kuchnię. Na ścianie w salonie wisiała ramka z zasadami Fundacji New Dawn. Ochrona tych, których kochamy. Czasami wymaga bolesnych wyborów. Ale te wybory przynoszą nowy poranek. Te słowa po cichu opowiadały historię ich podróży w ciągu ostatniego roku. Za oknem wschodziło kalifornijskie słońce. Oznaczało zarówno koniec, jak i początek. Było to światło zapowiadające świt nowej historii, kierowanej prawdziwą miłością.